Hej, hej moi drodzy, tutaj jest EscanorSenpai w preanalizie Acheron i wytłumaczeniu jej skilli. Filmik miał mieć kształt takiego właśnie opowiedzenia o postaci, o trailerze, ale trailer po prostu przerósł moje największe oczekiwania względem tego, co jest w nim zawarte, więc postanowiłem zrobić to w innym filmie. A teraz tak, wracając do naszej preanalizy Raiden, jest to postać z naszych trzech gier, prawda? Honkai Impact Third jako pierwszy, Genshin Impact, no i właśnie w naszym Honkai Star Rail. Jest to postać, do której mam ogromny sentyment, no bo jednak grałem nią i będę grał praktycznie w każdej grze. Do HSR-a wpadnie, tak? W Honkai Impact grywałem bardzo często na Elysian Realm nią sobie. No i jeszcze w Genshin Impact to była moja pierwsza postać pięciogwiazdkowa, prawda? Największe, co mnie w tej postaci przekonało, to to, że ona ma bardzo innowacyjny styl gry, który totalnie zaburza system grania w Honkai Star Rail system w samej gry, mówię nie o systemie Raiden, prawda? Mówię o systemie gry, po prostu ona cheat za cheatem, po prostu wszystko jest inaczej. Nawet samego Ultimate'a nie ładuje się energią, tylko ona ładuje sobie tymi swoimi slashed dreamami.
在推进主线过程中，去看见其他角色经历的一些故事。
W każdym razie, tutaj mamy
而在我们任务 系统面下，也可以去查看当前正在进行的一个任务，以及完成了的任务，分别属。
pierwszy raz postać, która mogłaby
总体来说是个很神的角色吧。
nam symbolizować jakiegoś względem Boga.
以选手 的身份来到匹诺康尼，在 历史了，说的话话里话外都令人浮 想 联翩，总是会在一些很 重 要 的
I ja też jedyne, co mnie tak naprawdę, oprócz wizualiów postaci, co mnie przekonało, to to, że ona ma mieć spory boost na Simulated Universe, a że to jest mój ulubiony tryb.
在这样的情 况下面和 最后杀出方向才行，倒是真的还。
Golden Gears mam nieskończone, nawet nie zaczęte. Sworn Disaster na trzecim poziomie trudności chyba się zatrzymałem, więc liczę, że ona jednak wspomoże mi
这 个人呢是充满了一种荒芜 和然后 这也是我们想传达的一种感觉，就是强大的一个力。
w tym trybie, żeby tam pozbierać sobie Stellar Jade. Przejdźmy sobie do jej umiejętności.
黄泉他的 面具啊 也是 非常特 殊 的，你可以想象一下，就
I tutaj zaczniemy sobie od techniki, która nazywa się Quadrivalent Ascendance i ona ma oczywiście dwie wersje.
看 到前面有然后直接就把那个斩杀了。
Jedna wersja jest taka, że jak zaatakujemy i wejdziemy w walkę, to co się stanie i to głównie chodzi o bossy, albo tego instakilla, którego ona ma w
就是战斗就直接把 前面有人的肯定要到魔力宇宙里面，可以啊，必须能用，不然我们做 它干什么？
swoim właśnie asortymencie. Tu pewnie w tle sobie zobaczycie.
牛的啊！
I teraz tak, w tym pierwszym natychmiast atakuje wroga, zyskuje Quadrivalent Ascendance na początku każdej fali, zadaje obrażenia od błyskawic wszystkim wrogom i zmniejsza wytrzymałość wszystkich wrogów, zależnie od rodzaju słabości, niezależnie.
啊，啊，也是中，然后直接就把直接就是
Wrogowie z przełamanym w ten sposób weakness aktywują efekt Lightning Weakness Break.
战斗能讲
No i tutaj bijemy, wejdziemy do walki, wszyscy są osłabieni na Lightning i Raiden robi po prostu kocioł.
必 须能用，不然我们做它干什么？
A w drugim wypadku
牛的啊！啊，那肯定。
No i tutaj w drugim wypadku jest Acheron zdobywa jeden punkt właśnie tego Slashed Dream po użyciu swojej super umiejętności i układa na losowego wroga jeden jej ładunek. Atakowanie normalnych wrogów, czyli tych, co chodzą sobie po mapie, powoduje natychmiastową śmierć bez wchodzenia w walkę. Jeżeli nie zostaną trafieni wrogowie, to nam
It's only when the sun becomes
skonsumowane
that those hazy memories start to
to nam nie zostaną skonsumowane punkty techniki Sorewicz. Dobrze, teraz tak, talent.
是我们需要尽快的去累积这些超能点，来释放它真正的力量。
Etop, Rainleap, Hanks, Onins.
所 以它只能自 己通过战绩这样叠层数吗？
I to jest nasz talent. W naszym talencie, kiedy Slashed Dreams osiągnie limit, można aktywować umiejętność Ultimate.
这样启动会不会不 是这样的，是呢，在任意 目标 行动时啊，如果 为敌 人附上了负面效果，就 能为黄 泉累积这个超能点。
No, czyli chodzi tutaj o tą gwiazdkę, która się tam napełnia i każdy jej odnóg napełnia się w trakcie walki, tak? Podczas super umiejętności zmniejsza wytrzymałość wrogów niezależnie od rodzaju słabości i zmniejsza res wszystkich typów wrogów, utrzymując się do końca super umiejętności.
任意 目标啊，就 让对你想的 没错，对，不单单是来自我方的负面状态啊，当敌 方给 敌方上负面 状态的时候，黄泉也可以 累积一 定的能
Kiedy jakakolwiek jednostka podczas używania swojej zdolności zadaje negatywne skutki wrogiemu celowi, Acheron zyskuje jeden punkt tego właśnie Slashed Dreams i zadaje jeden ładunek Crimson Knot.
需要尽快的去累积 这些
Jeśli debuffy zostaną nałożone na wiele celów, wówczas jeden ładunek Crimson Knot zostanie nałożony na wrogi cel z największą liczbą ładunków.
真正的力量。所以自己 通过战 绩
Efekt ten może zostać aktywowany tylko raz na każde użycie umiejętności.
啊，其实不是这样的，就是呢，在任意 目标行 动时啊，如 果为敌人附上负 面效果，就能 为黄泉累 积这 个超能点。
Kiedy Acheron znajdzie się na polu bitwy, kiedy wrogi cel opuści lub dowolna jednostka zostanie pokonana, i stosy Crimson Knot zostaną przeniesione na wrogi cel z największą ilością Crimson Knot pozostawionych na polu bitwy.
任 意目标 这个说法 听上去好像有 点意思啊，就你想的没错，是 来自我方的 负面状态，当敌方上了负面状 态的 时候，黄泉也积一定的。
Tutaj ten opis jest bardzo skomplikowany i jakby nie da się tego łatwiej powiedzieć, moim zdaniem, więc ja to rozumiem. Mam nadzieję, że wy też, ale generalnie walka, używanie talentu w trakcie
是我们需要尽快的去累积这些超能点，来释放它真正的力量。所以它只能自己通过战绩这样叠层数吗？
ultimate'u jest
那这样 启动会 不 会很慢啊？
jego tam, prawda, jego tam cechy powodują, że ponownie postacie są stakowane, po prostu są większe obrażenia na wszystkie żywioły, no generalnie totalna miazga.
其实不是这样的，就 是呢，在任意目标行动 时啊，如果 敌人附上负 面效果，就能为黄泉累积这个超能点。
To jest taki specjalny talent Raiden, który po prostu ją cechuje i tutaj tyczy się to naszego ulta.
任意 目标这个说法听上去好像有点意思啊，就对，就你想的没错，就不 单单是来自我方的负面状态啊，当敌方给敌方上 了 负面状 态的 时候，黄泉力量的背后呢，是一个空虚和孤独的这种感觉。
Kolejny jest to skill. Tutaj już ten opis jest o wiele mniej skomplikowany, więc tam nazywa się Octobolt Slash.
然后呢，当他释 放战绩的时候啊，的 一种名为残梦的一个啊，然后在战斗中
I teraz tak. Otrzymujemy jeden punkt ze Slashed Dreams, zadajemy jeden ładunek Crimson Knot pojedynczemu docelowemu wrogowi i zadajemy mu obrażenia od błyskawicy, a także pewną ilość obrażeń od błyskawicy pobliskim celom, czyli to takie AOE, nie?
这种感觉。然后呢，战绩的时候，就会 获得一种名为残 梦的一个特殊然后在战斗中呢，它是一个 空虚和孤独的这种感觉。
Bijemy jednego głównego, dostajemy jednego stacka Slashed Dreams do Ultimate'a i wrogowie po bokach dostają.
然后呢，当 他 释放战绩的时候，会获得一种名 为残梦的一个特殊的超能啊。
Coś jak Jingliu, tylko nie dostajemy żadnych stacków, prawda?
然后在战斗中，只 要有 敌方给施加了负面状态啊，都算。
I teraz tak, nasz Ultimate. Slashed Dreams Cries in Red.
当这个 超能点 啊它充满的时啊，就会激活黄泉的终结技了。
Dostarcza kolejno 3 Rain Blaze i jedną Stygian Resurge.
然后呢，黄泉终结技它 不太一样，它有4段攻击，然后前3段玩家是 可 以去选择 目标的啊，可以 去切换目 标。
Wrogom nie można zadawać Crimson Knot, gdy super umiejętność jest aktywna.
最后一段会对敌方全体造成伤害。
No czyli po prostu ta umiejętność
然后呢，只要它的充能一满就可以释放了啊，和能量没有任何 关系。
z techniki albo z talentu, już nie pamiętam dokładnie, w trakcie kiedy działa Ultimate, to ona nie działa, więc nikt żeby sobie nie pomyślał, że to jest coś no, dziwnego bądź słabego, ale po prostu Ultimate działa inaczej i przez chwilę jego trwania zadajemy chore obrażenia i nie jest nam potrzebne nic innego.
也就是说，当这个 充 能点啊，它充满的时候啊，就会激活黄泉的终结技了。然后呢，黄泉终 结 技它不太一样，前3段玩家是可 以选择目标的啊，可 以 去切换目标。最后一段会对敌方 全体造成伤害。
Rain Blade, czyli tutaj właśnie to Rain Blade, czyli 3 staki Rain Blades dostajemy.
然后呢，只要它的充能一满就可以释放啊，和能量没有任何关系。也就是只要有施加了负面状态，当 这个充能点啊 它充 满的时候就会 激活 黄 泉的终结技了。
Zadaje obrażenie od błyskawic pojedynczemu celowi i usuwa z celu do 3 ładunków Crimson Knot. Kiedy Crimson Knot zostanie usunięty, zadaje obrażenia od błyskawic wszystkim wrogom, a dodatkowy mnożnik damage zwiększa się za każdy usunięty ładunek Crimson Knot.
然 后呢，黄泉终 结技它 不太一样，它有 4段攻击，前3 段玩家是可以去选择 目 标的啊，可以去切换目标。
A, czyli tak żeby wam powiedzieć to jasno, wszystkie Crimson Knoty, które nastakowaliśmy na wrogów, w trakcie Ultimate'a one zwiększają obrażenia input, czyli wróg w momencie, kiedy będzie miał nastakowane tych Crimson Knotów, walniemy ulta, to po prostu wszystkiego będzie więcej i to tyle.
最后 一段会对敌方全体 造成伤害。只要它的充能一满就可以释放啊，和能量没有任何关系。也就只要有敌 方给施加了负面状态啊，当这 个充能点 啊它满的 时候啊，就会激活黄泉终 结 技了。
Stygian Resurge to była ta druga, ten jeden stack, który dostajemy.
然后呢，黄泉终 结技它不太一样，它有4段攻击，然后前3段
Zadaje obrażenia wszystkim wrogom i usuwa wszystkie staki Crimson Knot.
标的啊，可以去切换目标，最后 一段会对敌方全体造成伤害。
Czyli tak naprawdę dwie rzeczy.
然后呢，只要 它的充能一满就可以释放了啊，和能量没有任何 关系。
I teraz ciekawe, czy to będzie działało jakoś synergicznie, czy nie. Ale wydaje mi się, że jedno po drugim będzie działało. Także jak sami widzicie, ciekawe, osłabia wrogów fest i to nawet do tego stopnia, i to w sumie pierwszy raz to chyba mi się spotkało od Silver Wolf, że ona dawała, prawda, inne żywioły, możliwość uderzania innych żywiołów i zadawanie tych obrażeń toughnessowych. A tutaj z kolei mamy tak, że wrogowie, którzy nie są oryginalnie podatni na lightning, mogą na ten lightning podatni być. Więc to jest bardzo fajna sprawa. I ja powiem też generalnie, no, że ja w nią idę. Jeżeli będzie trzeba, to dokonam tych najgorszych środków, prawda, żeby mi się udało ją mieć. Co do broni jeszcze nie wiem, która jej broń jest jakkolwiek użyteczna i czy będzie potrzebna. Ale to sobie zobaczymy, muszę jeszcze zobaczyć na innych filmach, czy ta jej broń jest. A z tego co wiem, to nie. I zawsze tak uważam, że nie. Jeżeli mamy tylko na postać i nie wiem, połowę wishy na broń, to lepiej sobie zostawić. I I nie wishować, nie próbować, bo to jest zwykła po prostu wtopa. Ale co jeszcze chciałem powiedzieć na koniec, bo to jest taki, wiecie, preanalizujący filmik artefaktów, jeszcze tak naprawdę niby są już powiedziane, co to będzie, ale jeszcze nie wiadomo, statystyki też wiadomo, pewnie weakness, znaczy ten break effect, pewnie crit damage, crit rate, attack, to będą pewnie główne statystyki, ale bez energy recharge'a, bo energy recharge jest dla postaci, które jej używają, a Raiden nie będzie używała. Więc tutaj ponawiam, jest taka bardzo fajna, bardzo fajna kwestia. Podsumowując postać, no dla mnie miazga. Wizualnie przypomina mi trochę Seele, ale no jednak potem jednak nadrobiła swoją charyzmą, swoją tajemniczością, milczeniem, naprawdę jest postacią mega. Ja bym bardzo chciał ją już grać, a to już w środę, więc pewnie będzie filmik bądź livestream z wishowania. Zobaczymy, nazbiera się troszeczkę słuchaczy, to może wtedy będzie większa aktywność z tym wishowaniem na Twitchu, żeby po prostu nie było tak, że ja sam to oglądam, jak robię. Wiecie, co jest.
子供たちはもうセレモニーに出席でき
Taka jedna bardzo fajna rzecz, którą w ogóle zajawił Mitsun i mi się bardzo podoba, w jaki sposób on to powiedział, że mamy najprawdopodobniej pierwszy raz w historii gry, czyli w sumie rok, przyjemność poznać postać, która jest coś w rodzaju Archona Genshinowego. Dlaczego? Dlatego, że jest to postać, tak jak mówiłem wcześniej, która po pierwsze korzysta z własnego systemu, który działa na przekór temu, który stworzyła gra, którą mają inne postacie. Jest to postać, która nawet nie ma energii, ma jakiś tam swój specjalny system działania, prawda, z tymi naszymi Slashed Dreamami, z naszymi tymi, prawda, Quadrivalentami Ascendance. To wszystko powoduje, że ta postać jest zupełnie samowystarczalna. Ona nawet nie potrzebuje towarzysza w drużynie, żeby mu dawała energię, wiecie, o co chodzi. Ona może działać sama. Jednak to wszystko jest jeszcze przed premierą, więc statystyki tej postaci, głównie liczby, czasami się zmieniają. Więc trzeba wszystko brać z przymrużeniem oka delikatnym i czekać na release postaci. Dobrze, moi drodzy, ja tutaj, póki postać nie wychodzi, w sumie robię taką pierwszą preanalizę, gdyż uważam, żeby była potrzeba, bo jestem bardzo zajawiony tą postacią, bardzo mi się podoba i nie wiem, czy nie będzie jedną z moich ulubionych, więc myślę, że pokazać swoje jakieś tam przemyślenia jest na pewno czymś fajnym dla mnie i dla was.
私は
Ja wam dziękuję na ten moment, życzę udanej lektury i mam nadzieję, że nie tylko ja będę po Raiden wishował.
誰に
Dawajcie znać w komentarzach, odzywajcie się.
I do usłyszenia jutro w kolejnym filmie z traileru Honkaiowego, Honkai Star Rail, tak jest, już chyba zacząłem tęsknić za Genshinem, bo już nie gram parę tygodni, więc już się odzywa troszeczkę w głowie. Także jeszcze raz trzymajcie się, dziękuję za uwagę, subujcie, wrzucajcie łapkę w górę, pamiętajcie o tym, żeby skomentować posta i wspierać mnie na moim kanale, to zobaczycie więcej takich rzeczy.
清新机油 PV 还有一。
Trzymajcie się. Hej, hej.